No już.
Siemano, siemano ludziska, jestem sobie tutaj pod jednym z marketów. Tutaj oto ten człowiek za 20 pompek, które oczywiście mu w tym momencie pokażę, zrobi około 20 pompek, no ustaliliśmy 20, zrobi 20 pompek, idę tutaj do tego oto supermarketu i chłop zarobił winiacza. Proste, proste. Także ja ci pokażę, a ty weź sobie tam stani. Stani sobie, żebyś widział, jak ja to robię. Cyk. W ten sposób. I pełny. Widzisz, jak jest? Ja cię kurwa tutaj elegancko stoję, liczę, chodzisz i zarobiłeś pięknie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jest dobrze, dawaj, dawaj, wino twoje. 6, 7, 8, 9, 9, 10, bo połówkę zrobił. 10, dawaj, jeszcze 10. Raz, głębiej, połówka. 11, dawaj. Dawaj, dawaj, niżej. 12. Niżej, 12, 12,5. 13,5. Dawaj, dawaj. Dobrze jest. 14. 15, dawaj. 16. Już jesteś blisko wina. 17. 18. No nie oszukuj, 18. O tak, 18. Jeszcze dwie i wino jest. O tak. I jeszcze raz. O, jeszcze raz oszukamy. Oszukamy, bo... I ostatnią, ostatnią, ostatnią. Dobra, chwila, chwila, moment. Na spokojnie, chłopie. Na spokojnie, bez nerwów. Dobra.